Zespół Sonitus rozpoczął działalność dokładnie siedemnastego kwietnia ubiegłego roku. Tak się złożyło, że każda z nas już wcześniej śpiewała w różnych zespołach. No i zapałałyśmy chęcią reaktywowania tych wszystkich pasjonatów muzyki. Zaczęłyśmy się spotykać. Właśnie pierwsze spotkanie odbyło się siedemnastego kwietnia. Było takie mało obiecujące, powiedziałabym. Same nie wierzyłyśmy w to, że pan Bernard Sołtysik coś z nas wydobędzie, ale udało się i potem już poszło wszystko super.
Pan Bernard Sołtysik dla naszego zespołu jest właściwie guru. Guru jest maestro, jest mistrzem, jest kompozytorem, jest dyrygentem, jest właściwie wszystkim, bo dzięki niemu właściwie tak naprawdę jesteśmy.
Przez pierwsze trzy miesiące zespół Sonitus pracował w składzie pięcioosobowym. Ja dołączyłam do zespołu w sierpniu. Dojeżdżam tutaj z Dąbrowy Górniczej i proszę mi wierzyć, że pomimo, że Dąbrowa oddalona jest troszkę od Siewierza, dla mnie nie stanowi to żadnego problemu. Jest to dla mnie wielką przyjemnością. Przyjemnością jest spotkanie z koleżankami, przyjemnością jest również śpiewanie i myślę, że na pewno długo, długo jeszcze tak będzie.
Nazwa wzięła się z języka łacińskiego, co oznacza dźwięk. Było dużo propozycji z naszej strony, ale ta propozycja nazwy tego zespołu wyszła od naszego Bernarda i chyba była najlepszą, najtrafniejszą strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o nazwę zespołu.
Mogę powiedzieć, że to było wyróżnienie, duże wyróżnienie i podejrzewam, że większość z nas tutaj po raz pierwszy miała kontakt z, z telewizją tak na żywo. I przyznam się, że chyba każda z nas miała dużą tremę przed występem. Był, był stres na pewno. No później jak tam zabrano się do nas, żeby nas przygotować, poznałyśmy troszeczkę ten świat tak właśnie od, od kuchni i poczułyśmy się troszeczkę tak jakby pewniej. Byliśmy bardzo dobrze przygotowane przez naszego maestro i podejrzewam, że chyba wszystkim się ten występ nasz podobał.
Każda z nas miała już styczność w przeszłości z śpiewaniem i jest to dla nas jakby taka bardzo miła kontynuacja. Fajnie jest nam tutaj się właśnie spotkać. W tym naszym zespole jest taka bardzo fajna, miła, rodzinna atmosfera.
Chciałbym, żeby grupa Sonitus była pewną niespodzianką, szczególnie jeżeli chodzi o wiosenny repertuar.
Pomysł na pewno mam. Paniom się ten pomysł bardzo spodobał. Mnie szczególnie. W związku z tym hmm, chyba damy radę. Mam nadzieję, że damy radę. A niespodzianka będzie też, uważam, duża.